Hejo, hej, mam na imię Iwona i przychodzę do Was z nowym filmikiem, w którym pokażę Wam książki, które czytam już od wielu miesięcy, od wielu lat, które rozpoczęłam już bardzo dawno temu, które mi się bardzo podobały, ale nie skończyłam ich czytać. Dlaczego? No cóż, różne powody były. Za chwilę Wam je wszystkie pokażę. Zebrało się ich w sumie dość sporo, jak na książki, które rozpoczęłam, które bardzo kiedyś chciałam przeczytać i które wciąż chcę skończyć czytać. To nie są moje DNF-y, tylko to są książki rozpoczęte, ale nie skończone przeze mnie i mam nadzieję, że kiedyś uda mi się je przeczytać, może w tym roku, to byłby po prostu cud. No to cóż, jestem ciekawa, jakie są takie Wasze książki, które leżą Wam na półkach po prostu już od miesięcy, od lat, które rozpoczęliście, które Wam się podobały, ale z niewyjaśnionych powodów przerwaliście. Dajcie mi znać, a ja już teraz Wam pokazuję moje książki. Jak Wam się podoba taki filmik, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu. No i cóż, lecimy z pierwszą książką, którą po prostu uwielbiam ją czytać. Anna Karenina, Lew Tołstoj. Ogólnie jest to książka, którą ja rozpoczęłam czytać na moim Erasmusie. Jak byłam na Erasmusie w Irlandii, to było w 2020 roku. Jest 23. Jestem na 157 stronie. Ja tej książki nie skończyłam czytać w Irlandii, jak byłam, bo po prostu musiałam już książkę dać do biblioteki, bo musiałam wracać do Polski. Możecie sobie dopowiedzieć, dlaczego musiałam do Polski wracać. I ja się wtedy uparłam, że nie czytam tej książki w innym wydaniu niż w tym, którą rozpoczęłam, czyli to jest to wydanie z okładką z filmu. I ja po prostu jak czytałam tę książkę, to byłam zachwycona. Kupiłam w końcu tę książkę i rozpoczęłam czytać ponownie, znaczy już od momentu tutaj mniej więcej, tak mniej więcej. I wiecie, coś po prostu się zablokowało i nie potrafię przebrnąć przez nią dalej. Jest to piękna historia, której się nie mogę doczekać, aż ją skończę, bo nie oglądałam filmu, bo chciałam pierwszy skończyć czytać książkę. No to w takim tempie to mi to zajmie chyba 10-15 lat, <laughs> żeby skończyć tę książkę czytać. Więc Anna Karenina to jest taka moja pierwsza książka, którą bardzo, to bardzo lubię, ale którą po prostu, no nie wiem, może w końcu jak za nią się wezmę już któryś raz, to może mi się uda ją przeczytać. Nie wiem, czemu się tak uparłam na to wydanie, bo ogólnie literki są straszne tutaj, ale może w końcu sobie ją wezmę do Olsztyna i może przeczytam, może mi się uda przeczytać, bo bardzo bym chciała poznać zakończenie tej historii, jak to się wszystko potoczy wielkiego romansu. Mam nadzieję, że mi się uda, więc to jest pierwsza książka. Drugą książką, którą czytam już od lat ogólnie, to jest książka, którą dostałam na moją osiemnastkę, więc wiecie, to już było dość dawno, dawno temu od moich przyjaciółek. To jest 24 twarze. Człowiek o 24 twarzach, Billy Milligan, najcięższy przypadek rozszczepienia osobowości w dziejach, Daniel Keyes. To jest ogólnie książka, którą dostałam, bo po prostu chciałam pójść na psychologię i właśnie moje przyjaciółki mi tą książkę dały. Jestem, jak widzicie, na stronie 135. Jest to książka, którą ja chcę przeczytać, do której podchodziłam już kilka razy. Ogólnie mamy przypadek mężczyzny, który wewnątrz siebie nosi kilkanaście, 24 osobowości przeróżne, które w różnych momentach jego życia wychodziły na wierzch, których on nie potrafił powstrzymać ich. I właśnie jedna z tych osobowości zgwałciła kobietę, z tego co pamiętam. I W trakcie rozmów po prostu wychodziły inne postacie, nowe postacie na wierzch. Nie zawsze miały pozwolenia one, żeby wyjść na wierzch. Nieraz po prostu wychodziły przez przypadek, bo się im udało wyjść, bo ktoś ich nie chronił. Wewnątrz też był strażnik ogólnie właśnie Billy'ego. Bardzo dobra książka, którą się bardzo dobrze czyta, ale no jeszcze nie skończyłam. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się w końcu skończyć i że Wam powiem, że możecie po tę książkę spokojnie sięgać. Następnie mam Nowoczesne zasady odżywiania Campbella i też przełomowe badania wpływu żywienia na zdrowie. Ja kiedyś czytałam jedną książkę właśnie o zdrowiu Campbella i stwierdziłam, że tę książkę bardzo chcę przeczytać. Pamiętam, że miałam taką fazę w gimnazjum na książki ogólnie o zdrowym odżywianiu, ale wtedy była bardzo ciężko dostępna, też była dość droga, więc ją kupiłam kilka lat później i rozpoczęłam czytać, bo jestem tutaj na 61 stronie, na badaniu chińskim i jakoś tak przestałam czytać. Ja trochę wiem, dlaczego przestałam tę książkę czytać, bo się po prostu obawiałam, że jak ją skończę czytać, to zmienię gwałtownie moje nawyki odżywiania. W sumie co by nie było takie złe, ale po prostu wiem, że to by wpłynęło na jakąś część mojego życia, która mi pasuje, która jest według mnie w porządku, ale wiem, że pod wpływem tych wszystkich badań, tych wszystkich informacji, które bym tutaj miała, to mogłabym zmienić moje nastawienie do niektórych rzeczy. No to tak jak my, to co nie jest złe, ale po prostu się bronię przed tym, żeby jej nie czytać, a wiem, że to jest świetna książka, którą warto przeczytać i warto bardziej się skupić na swoim odżywianiu, bo to, co wkładamy do siebie, to też to wszystko potem oddziałuje na nas. To, jak się zachowujemy, to jaki mamy nastrój, to jak nawet śpimy, wszystko po prostu po kolei oddziałuje to, co do siebie wkładamy. Więc wiem, że ta książka będzie niesamowita, ale właśnie trochę się obawiam, że skłoni mnie ona do dużych zmian w moim życiu, na które chyba jeszcze teraz po prostu nie jestem jeszcze gotowa, że tak powiem. Więc kiedyś przeczytam, a kiedy, no to zobaczymy, przekonamy się. Następnie mam książkę 10 tysięcy drzwi. Jest to książka, którą ja rozpoczęłam czytać w 2020 roku. To był październik, listopad mniej więcej, jak mieszkałam w Krakowie. I ta książka, nie wiem, czy w ogóle ją pamiętacie, czy nie, ale kiedyś był bardzo duży hype na nią w internecie, na YouTubie, na Instagramie i wszyscy ją czytali, wszyscy się zachwycali. No to ja też kupiłam, bo jest przepiękna okładka, na pewno mi się spodoba. I ogólnie jestem na stronie 75. Jest to fajna historia, którą mi się naprawdę bardzo dobrze zaczynało czytać, ale coś się stało, że przestałam czytać. Nie wiem, co się w ogóle wydarzyło, że przestałam i nie potrafiłam jej skończyć. Próbowałam do niej drugi raz później podejść i znowu coś mnie przyblokowało. Coś się zatrzymałam. Ale wiem, że to jest świetna historia fantasy, gdzie mamy historię po prostu, gdzie dziewczyna przechodzi przez drzwi do innego świata. I ja po prostu lubię takie historie, ale no tak jak powiedziałam, coś przy tej książce mnie zablokowało. W sumie jest to jedna z mniejszych książek, których nie skończyłam czytać, no oprócz tych tutaj, co wam pokazuję, ale zostawiłam ją na półce, bo tak coś czuję, że długo, długo do niej nie będę miała ochoty, żeby po nią sięgać, bo po prostu ta książka na mnie patrzy z mojej półki już przez tyle miesięcy A ja ani razu nie poczułam, że to jest ten moment, żeby ją przeczytać i po prostu dalej sobie leży. Wiem, że kiedyś nadejdzie ta chwila. Mam nadzieję, że szybciej, a nie później, bo czuję, że to będzie świetna historia, ale właśnie mam tak często z książkami, które są przehypowane, które bardzo są widoczne w internecie, że po prostu po nie nie sięgam. Tak samo było z... Jejciu, zapomniałam teraz nazwy. O, była taka jedna książka, Klucz do czegoś tam. Nie pamiętam, musiałabym popatrzeć. Gdzie właśnie też nie czytałam jej, bo wiedziałam, że teraz za dużo o niej było informacji i mi się może nie spodobać. Przez to właśnie taki natłok informacji. Książkę, którą rozpoczęłam rok temu w wakacje, którą mi się tak bardzo podobała, że moja siostra ma jedną kopię, a ja kupiłam sobie drugą. Jest to 7 nawyków skutecznego działania pana Stephena Coveya. Jestem na stronie <laughs> 25, więc tak mało co rozpoczęłam czytać, ale wiem, że ta książka będzie niesamowita, że będzie cudowna. To będzie taki pewnie mój jeden z 5 star prediction, bo po prostu czuję, że ona dużo wprowadzi dobrego do mojego życia. W sumie tak samo jak ta książka Campbella, tylko po prostu tam się obawiam, a tu bym bardzo chciała, ale jakoś tak zaprzestałam ją czytać, odłożyłam ją i wiecie, i nie rozpoczęłam ponownie. Może ją teraz sobie wezmę do Olsztyna, tak właśnie mam w planie i może ją w końcu przeczytam tak rozdział po rozdziale na spokojnie, bo to jest książka, na którą tak fajnie jest się skupić, poczytać na spokojnie. Więc to właśnie jest jedna z tych książek, które czuję, że będzie niesamowita, ale którą przestałam czytać w sumie jak dopiero co rozpoczęłam ją czytać, bo wiem, że będzie genialna. Książka, którą czytałam rok temu dość dużo, o której Wam często mówiłam, że ją czytam i która, no jak widać, jeszcze nie skończyłam. <laughs> Jest to Barack Obama, czyli książka Baracka Obamy, Ziemia obiecana, książka, która ma jedyne 850 stron, jedyne. Ja jestem na stronie 419 tutaj. Jest ogólnie książka, którą dobrze mi się czytało, bo ja po prostu lubię tematy polityczne, ale zarazem książka, która jest bardzo, ale to bardzo rozciągnięta, w której jest bardzo dużo szczegółów, w której Barack Obama wszystko po kolei opisuje od momentu po prostu przed trafieniem, przed wybraniem na prezydenta, czas jego kampanii, później jak już jest prezydentem i wszystko opisuje z niesamowitą szczegółowością. Nieraz aż za bardzo, po prostu te szczegóły niektóre były niepotrzebne, żeby tam się znalazło, dlatego ta książka jest taka gruba, ale to jest książka o Baracku Obamie, o prezydencie USA, gdzie po prostu ja chcę ją skończyć czytać, żeby w sumie już powinnam <laughs> ją od początku rozpocząć czytać, dlatego sobie nie zrobię, bo jest to książka, która na przykład jak czytałam Michelle Obama, to mnie bardzo zainspirowała do działania. Tutaj miałam nadzieję, że będzie podobnie. Też inspiruje, ale w inny sposób, taki bardziej właśnie rozciągły, nie taki skoncentrowany, bo książkę pani Michelle Obamy polecam z całego serca. Czytajcie, czytajcie, bo jest niesamowita. A tutaj, no, po prostu to nawet mogłabym do ćwiczeń używać, bo jest taka gruba ta książka i taka ciężka. A słyszałam, że to ma być dopiero pierwszy tom, jeszcze mają być kolejne tomy, więc tak trochę, no wiecie, chyba kolejne już po prostu będę czytała w e-booku, <laughs> bo tam chociaż nie widzę, ile jeszcze mi zostało, tak wiecie, tak materialnie do przeczytania.
Rozpoczęłam czytać dwie książki w audiobooku i jedną częściowo w e-booku, a częściowo papierowo. Pierwsza to jest Inteligencja emocjonalna pana Daniela Golemana. Jest to książka, którą ja mam w Olsztynie, papierowo, ale też ją czytałam trochę w e-booku. Jest to książka o inteligencji emocjonalnej, jak się można wyobrazić, jak wpływa ona na nasze życie, jak inteligencja taka, kurczę, jakby to powiedzieć, bo to teraz w sumie w tym momencie jak nasze emocje wpływają na nasze życie i jak potrafimy na przykład okazywać empatię, jak potrafimy rozpoznać emocje u innych, zmianę nastroju, jak to wpływa na to, że czasem osoby, które mają wyższą inteligencję emocjonalną niż inne osoby, po prostu wyżej zajdą w swoim życiu zawodowym i w swoim życiu ogólnie rodzinnym, takim szczęśliwym. To jest właśnie książka o tym, żeby rozwijać sobie inteligencję emocjonalną, że ona jest bardzo ważna, że nie tylko ta inteligencja skrystalizowana, nie tylko inteligencja werbalna, językowa, słowna, przestrzenna, czy tam milion jeszcze innych różnych inteligencji, które są, ale właśnie, że inteligencja emocjonalna bardzo to bardzo wpływa na nasze życie, na nasze właśnie dobrostan i na nasze osiągnięcia w naszej karierze. Jest to niesamowita książka, jak właśnie chcecie zobaczyć, poczytać trochę więcej o inteligencji emocjonalnej, o naszych emocjach i o tym, jak to właśnie wpływa na nas, więc polecam bardzo, ale jeszcze nie skończyłam, tak jestem w trakcie czytania, <laughs> tak jak te wszystkie tej książki. Następnie mamy Lot nad kukułczym gniazdem, jest to książka, którą ja rozpoczęłam słuchać w audiobooku i po prostu ją przerwałam czytać, bo wiem, że audiobook to nie jest dobra forma czytania tej książki dla mnie. Dla mnie akurat ta książka albo w e-booku, albo w papierowej wersji, że muszę się skupić na słowach, a nie, że one mi przelatują i część słów po prostu nie pamiętam i muszę się cofać co jakiś czas. Może nie pamiętam, ale po prostu nie potrafię się tak skupić przy tej książce akurat tak bardzo. A wiem, że tutaj skupienie gra dużą rolę akurat przy tej książce, więc po prostu ją przerwałam słuchać na rzecz tego, żeby kiedyś przeczytać ją w e-booku albo w papierowej formie. I Olive Kindergarten Elizabeth Strout. Jest to książka, która chyba kiedyś Bookera wygrała, ale teraz nie będę zgadywała jakąś tam nagrodę i po prostu ją rozpoczęłam słuchać i jestem ponad połowie książki, w sumie już pod koniec, ale tutaj też przerwałam słuchanie, bo po prostu zauważyłam, że ta książka jest genialna, naprawdę jest bardzo dobra, ale przez to, że ją słuchałam w audiobooku, to tracę niektóre elementy z tej książki. Chociaż teraz tak sobie przypominam, to dużo rzeczy pamiętam, bardzo dużo sobie potrafię przyciągnąć z pamięci, ale właśnie poczułam, że tracę ten urok czytania tej książki, to też byłaby dobra forma, żeby ją czytać w e-booku albo w papierowej formie, więc po prostu przestałam ją słuchać. Okej, dobra, to są wszystkie książki, których jestem w trakcie czytania już od dawna, dawien dawna, których nie rozpoczęłam miesiąc temu, 2 miesiące temu, tylko rozpoczęłam już dawno temu i chcę je skończyć, ale po prostu coś mnie zblokowało, tak jak widzieliście, i nie potrafiłam ich skończyć czytać. Ja już się z Wami żegnam, to są wszystkie książki, które dzisiaj Wam pokazałam. W sumie wszystkie książki <laughs> zapowiadałam się, że będą bardzo, to bardzo dobre, ale no cóż, nie pykło, coś nie pykło w moim życiu przy ich czytaniu i tyle. Dobra, ja zmykam, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jak tak, tak jak powiedziałam wcześniej, łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już zmykam. Bye, bye.